Antoni stanął w obliczu skomplikowanej sytuacji w swoim życiu rodzinnym. Jego córka i nowa żona dzieliły się sprzecznymi wersjami tego, co działo się w domu podczas jego nieobecności. Zdeterminowany, by wyjaśnić tę tajemnicę, postanowił zainstalować ukrytą kamerę. Jednak po obejrzeniu nagranego materiału Antoni zdał sobie sprawę, że sytuacja była znacznie bardziej zawiła i głęboka, niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Podążaj za Antonim w jego podróży, aby odkryć prawdę o jego rodzinie i tajemnicach otaczających ich relacje. Witajcie na kanale Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Antoni i Eliza byli kochającą się parą, która inspirowała otaczających ich ludzi. Byli ucieleśnieniem modelu trwałego związku. Nawet po ponad dekadzie spędzonej razem, podtrzymywali płomień miłości. Ich spojrzenia były pełne czułości, ich dotyk delikatny jak powiew wiatru, a ich słowa zawsze słodkie jak miód. Dla ich przyjaciół było prawie niemożliwe wyobrazić sobie jedno bez drugiego. Razem byli uosobieniem radości i gościnności, otwierając drzwi swojego małego, ale przytulnego domu, aby powitać przyjaciół i rodzinę. Wieczory w ich domu były magiczne, z ożywionymi spotkaniami odbywającymi się w oświetlonym latarniami ogrodzie. Śmiech odbijał się echem, aromat pysznego jedzenia unosił się w powietrzu, a muzyka wypełniała atmosferę. Nikt nie chciał opuszczać atmosfery szczęścia, którą stworzyli Antoni i Eliza. Z tego pięknego związku narodziła się Zosia, dziecko, które odzwierciedlało promienne osobowości swoich rodziców. Wniosła do życia pary jeszcze więcej radości i pełni. Każdy uśmiech Zosi był balsamem dla ich dusz, potwierdzając łączącą ich miłość. Życie toczyło się w idealnym tempie, ale przeznaczenie czasami sprawia bolesne niespodzianki. Eliza zaczęła odczuwać częste zawroty i silne bóle głowy. Zawsze była bardzo pozytywną osobą, która robiła wszystko, aby wszyscy wokół niej byli szczęśliwi. Z tego powodu wahała się, czy podzielić się swoim stanem zdrowia z Antonim. Myślała, że to minie, że to tylko chwilowa niedogodność. Pewnego dnia, gdy słońce świeciło jasno na zewnątrz, ale zasłony w pokoju Elizy były zaciągnięte, Antoni znalazł ją skuloną w łóżku, z rękami na głowie, jakby szukała ulgi w nieznośnym bólu. Podszedł do niej z troską widoczną w oczach. Eliza, powinnaś była powiedzieć mi wcześniej, powiedział Antoni. Jego głos był przepełniony miłością i troską. Spojrzała na niego oczami pełnymi łez. Nie chciałam cię martwić, mruknęła smutno. Myślałam, że to szybko minie. Po częstych wizytach u lekarza i serii rygorystycznych testów, w końcu zapadł nieunikniony werdykt. Straszna choroba zaatakowała mózg Elizy.
Diagnoza rzuciła mroczny cień na słoneczne życie, które do tej pory dzielili. Czekała ich długa i bolesna walka z niewidzialnym wrogiem, który groził kradzieżą cennych chwil, które zaplanowali na przyszłość. W tym momencie Antoni czule trzymał Elizę za ręce, obiecując, że razem stawią czoła wyzwaniu, jakie przygotowało dla nich przeznaczenie. Ich miłość była kotwicą, która trzymała ich razem, bez względu na to, co przyniesie przyszłość. Walka, która się rozwinęła, była rzeczywiście trudna i okrutna, doprowadzając ciało Elizy do granic możliwości. Bolesne zabiegi, inwazyjne operacje i długie pobyty w szpitalu były częścią rutyny, z którą musiała się zmierzyć. Ale przez te wszystkie trudne chwile Antoni był tam, stabilny jak skała, trzymając Elizę za ręce, gdy ból wydawał się nie do zniesienia, masując jej zmęczone stopy po długich dniach leczenia, robiąc kojące okłady, aby złagodzić jej cierpienie, a nawet czytając na głos ulubione książki Elizy, aby odwrócić jej uwagę od bolesnej rzeczywistości, która ją otaczała. Zosia, córka pary, obecnie 12-letnia, obserwowała niezachwianą miłość i przywiązanie, które istniały między jej rodzicami. Czuła się głęboko uprzywilejowana, że urodziła się w tym domu, gdzie miłość nie tylko przetrwała przeciwności losu, ale także rosła w siłę z każdym mijającym dniem. Dla Zosi jej rodzice byli prawdziwymi bohaterami, żywymi przykładami odwagi, zaangażowania i bezwarunkowej miłości. Zosia nauczyła się od nich cennych lekcji empatii, odporności i znaczenia obecności w trudnych chwilach życia. Po długiej i bolesnej walce ciało Elizy ostatecznie poddało się niewypowiedzianej chorobie. Ból, który spadł na Antoniego i Zosię, był niezmierzony. Utrata Elizy pozostawiła głęboką pustkę w ich sercach, nieobecność, która była nie do zniesienia. Przyjaciele i rodzina zebrali się na poruszającym i wzruszającym pogrzebie, gdzie łzy były nieuniknione, a słowa często zawodziły. Każda obecna osoba miała coś do powiedzenia, historię do opowiedzenia o Elizie, gest wdzięczności za wszystkie chwile radości i wsparcia, które zapewniła przez lata. Antoni i Zosia, ojciec i córka, siedzieli obok siebie, dzieląc ciężar nieodwracalnej straty, jaka spotkała ich w życiu. Ich uścisk był wzajemnym schronieniem, źródłem pocieszenia i siły, gdy radzili sobie z przedwczesnym odejściem kogoś, kto znaczył dla nich tak wiele. Kolejne miesiące przyniosły ojcu i córce głębokie zmiany. Nieobecność Elizy, która była emocjonalnym kamieniem węgielnym rodziny, pozostawiła ogromną pustkę w ich życiu. Wszystko wydawało się niepoukładane, a żałoba była ciągłym cieniem, który towarzyszył im na każdym kroku. Stopniowo Antoni i Zosia zaczęli znajdować sposób na bycie rodziną bez fizycznej obecności Elizy.
Był to stopniowy i wymagający proces, w którym nauczyli się radzić sobie z tęsknotą i znajdować siłę w sobie nawzajem. Rutyna, która kiedyś była tak znajoma, uległa znaczącym zmianom, ale nadal dzielili się wyjątkowymi chwilami i wspólnie tworzyli nowe wspomnienia. Minął ponad rok od wyjazdu Elizy i w końcu Zosia i Antoni znaleźli rutynę, która pozwoliła im iść naprzód, mimo że tęsknota za Elizą będzie wieczna. Niespodzianka miała jednak wstrząsnąć życiem tej rodziny. Pewnego dnia Antoni zadzwonił do Zosi na poważną rozmowę, a wyraz jego twarzy wskazywał, że ma coś ważnego do przekazania. Usiedli w spokojnym miejscu i Antoni zaczął. Zosiu, jest coś nowego, czym chciałbym się z tobą podzielić. Kilka miesięcy temu poznałem wyjątkową osobę, z którą mam wiele wspólnego i chciałbym, żebyś ją poznała. Ma na imię Justyna. Wiadomość o nowym związku Antoniego zaskoczyła Zosię. Spojrzała na ojca, próbując zrozumieć złożoność sytuacji. Mieszane uczucia zaskoczenia, ciekawości i niepokoju przechodziły przez jej umysł, gdy przetwarzała słowa Antoniego. Antoni kontynuował: Zosiu, rozumiem, że to może być trudne do zaakceptowania, ale Justyna jest niesamowitą osobą i naprawdę chcę, żebyś ją poznała. Ona nie zastąpi twojej matki, nikt nigdy nie będzie. Ale jest dodatkiem do naszego życia, który wierzę, że możesz polubić. Następnego dnia Justyna została zaproszona na obiad do domu rodziny. Zosia, choć zachowywała się grzecznie, podczas posiłku wykazywała obojętność. Nie poświęcała gościowi zbyt wiele uwagi i nie okazywała zainteresowania. Widać było, że obecność Justyny nadal powoduje dyskomfort u Zosi, która stara się przetworzyć złożone uczucia, jakie niesie ze sobą ta nowa sytuacja. Antoni, rozumiejąc reakcję córki, postanowił dać jej czas, którego potrzebowała, by poradzić sobie z emocjami i przystosować się do tej zmiany w ich życiu. W kolejnych miesiącach Antoni i Justyna nadal umacniali swoją relację, ale Zosia nadal niechętnie akceptowała nowy związek ojca. Z biegiem czasu Antoni i Justyna postanowili uczynić swoje zaangażowanie oficjalnym. Wspólne mieszkanie stało się codziennością, a Zosia musiała przystosować się do stałej obecności Justyny w rodzinie. Justyna była zdeterminowana, by zjednać sobie pasierbice, a Antoni cieszył się, że jego nowa żona naprawdę stara się budować więź z córką. Antoniego czekała jednak podróż służbowa i musiał spędzić tydzień poza domem. Kiedy podzielił się tą wiadomością z Zosią, jego córka wyraziła swoje obawy.
Tato, chyba nie zostawisz mnie z tą kobietą. Ona mnie nie lubi. Zosiu, Justyna jest dobrą osobą i ufam jej. Zajmie się tobą podczas mojej nieobecności, a ja niedługo wrócę. Spróbuj dać jej szansę, możesz być zaskoczona. Tygodniowa podróż Antoniego dobiegła końca i wkrótce wrócił do domu. Justyna przygotowała dla męża ciepłe powitanie z pysznym domowym posiłkiem i jego ulubionym deserem. Cieszyła się z jego powrotu i chciała, aby był on wyjątkowy. Jednak Zosia wydawała się dziwna i odległa w obecności Antoniego. Zauważył zmianę w swojej córce i zaczął się niepokoić. Tej nocy, kiedy Antoni poszedł powiedzieć córce dobranoc, Zosia zamknęła drzwi do sypialni, mówiąc, że ma coś ważnego do powiedzenia ojcu. Antoni usiadł obok niej na łóżku. Tato, musisz się rozstać z Justyną. Ona nie jest dobrym człowiekiem, powiedziała dziewczynka z poważnym wyrazem twarzy. Antoni był zaskoczony i zaniepokojony wypowiedzią córki. Zapytał zmartwiony. Zosiu, dlaczego tak mówisz? Czy coś się stało, gdy mnie nie było? Zosia wydawała się niezdecydowana, szukając odpowiednich słów, aby wyjaśnić ojcu, co czuje. W końcu powiedziała. Nie traktuje mnie dobrze i próbowała odłożyć zdjęcia mamy, które były w całym domu. Antoni wyszedł z pokoju Zosi kompletnie zdezorientowany otrzymanymi informacjami. Chodząc po domu, zauważył, że zdjęcia jego zmarłej żony, Elizy, wciąż znajdują się w tych samych miejscach, co zawsze. To tylko potęgowało jego zakłopotanie. Justyna była w kuchni i kończyła przygotowywać obiad, gdy podszedł do niej Antoni. Uśmiechnęła się do męża i powiedziała: Antoni, jestem taka szczęśliwa. Miałam wspaniały tydzień z Zosią. Wygląda na to, że zaczynamy się lepiej rozumieć. Antoni był teraz całkowicie zagubiony, czując się jak w środku układanki, w której żaden z elementów nie pasował do siebie. Każda osoba opowiadała inną historię, a on nie wiedział, komu wierzyć. Po nieprzespanej nocy pełnej wątpliwości i podejrzeń, Antoni podjął decyzję. Chciał dowiedzieć się, co tak naprawdę dzieje się w jego domu i położyć kres całemu zamieszaniu i dyskomfortowi. Aby to osiągnąć, zainstalował ukrytą kamerę w dyskretnym kącie salonu, mając nadzieję, że zarejestruje ona wszystko, co działo się podczas jego nieobecności. W ten sposób mógłby dowiedzieć się, co tak naprawdę dzieje się między jego córką a nową żoną. Kilka dni później Antoni ponownie wyjechał do pracy, ale tym razem z mieszanką niepokoju i determinacji. Z niecierpliwością czekał na to, co pokaże kamera. Miał nadzieję, że nagranie pomoże mu rozwiązać zagadkę i przywróci spokój w jego domu. Po powrocie do domu Antoni nie tracił czasu i szybko sprawdził nagranie z kamery.
Początkowo nie zauważył nic dziwnego. Justyna wydawała się szczerze próbować nawiązać więź z Zosią, podczas gdy Zosia zachowała zimną i zdystansowaną postawę. Kiedy jednak przewinął nagranie do przodu, jego uwagę przykuło coś nieoczekiwanego. Zosia, gdy była sama, ćwiczyła przed lustrem płaczliwe i rozpaczliwe przemowy. Symulowała dramatyczne sytuacje, oskarżając Justynę o niesprawiedliwe i okrutne działania. W pewnym momencie dziewczyna odwróciła się do kamery i z cynicznym uśmiechem powiedziała: „Zobaczymy, komu w końcu uwierzy mój tata”. Antoni nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Jego córka, której zawsze ufał i którą kochał, zdawała się tworzyć fałszywą narrację, by nastawić go przeciwko swojej nowej żonie. Ze złamanym sercem Antoni poczuł mieszankę smutku i dezorientacji. Zastanawiał się, dlaczego Zosia zachowuje się w ten sposób. Jak mógł przegapić sygnały, że jego córka czuje się niekomfortowo w nowym układzie rodzinnym. Teraz Antoni musiał wymyślić najlepszy sposób podejścia do tej sytuacji. Postanowił otwarcie porozmawiać z Zosią, mając nadzieję, że zrozumie źródło jej bólu i urazy. Chciał wiedzieć, dlaczego czuła potrzebę manipulowania sytuacją w taki sposób i jak mogliby razem iść naprzód jako rodzina. Jeśli Ci się podobało, daj lajka i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.